Cześć moi drodzy, witajcie bardzo gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Moi drodzy, w dniu dzisiejszym będziemy budować terrarium o wymiarach sześćdziesiąt centymetrów długości, czterdzieści głębokości, czterdzieści wysokości. To terrarium będzie z przeznaczeniem dla młodego osobnika, jakim będzie boa dusiciel, młoda samica, która już niebawem będzie wraz ze mną. Przygotowuję dla niej terrarium. Jeżeli chodzi o docinanie płyt, wiercenie otworów pod wentylację, to to samo możecie zauważyć tutaj w tym filmie, który był w poprzednim tygodniu, tutaj gdzieś na górze się wyświetli. Terrarium osiemdziesiąt na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, do tego terrarium wrócę za dwa bądź też trzy tygodnie i poskręcamy całość. Tutaj mamy przygotowane płyty, wszystko do tego terrarium, więc już niedługo zobaczycie proces montażu. Jeżeli chodzi o to terrarium, to właśnie priorytetowa sprawa, miała być za półtora miesiąca, czy też tam za miesiąc, ale wyszła taka sytuacja, że musiałem to zrobić priorytetowo, więc w dniu dzisiejszym zobaczycie proces docinania płyt w przyspieszonym tempie. To wszystko w dzisiejszym materiale, tak więc jeżeli będzie się podobać, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję, a ja tymczasem zabieram się za skręcanie i pokazywanie i zapraszam Was do oglądania. Jeżeli chodzi o y, spód terrarium oraz górę terrarium, mam dwa elementy, które mają wymiar osiemdziesiąt centymetrów na czterdzieści y, głębokości. Z każdej strony zetnę sobie y, po dziesięć centymetrów y, i poodcinam te oto fragmenty. Zaznaczamy sobie dziesięć centymetrów. Hopsaj, hopsaj. Kątowniczek, jak zwykle, przypominam, fa- fajnie jest sobie nabyć. I z tej strony też odliczę sobie dziesięć centymetrów. Hopsaj, hopsaj. Linia, linia, hops, hopsaj. I co? I odcinamy. To samo robię w tym momencie z drugiej strony. Tutaj element, który ma wymiary sześćdziesiąt centymetrów po długości, czterdzieści głębokości. Teraz przygotuję sobie tak samo drugi element, który był tej samej wielkości, czyli odznaczę sobie dziesięć centymetrów i poodcinam i zaraz Wam pokażę gotowe dwa elementy. Dwa elementy, góra i dół, czyli tutaj mamy górę bądź też dół. Za chwileczkę się to wszystko wybierze. Mamy przygotowane długość sześćdziesiąt centymetrów, czterdzieści głębokości. Dwa elemenciki są już gotowe, a teraz trzeba się zająć z przygotowaniem naszych boczków do naszego terrarium, tak więc zabieramy się do roboty. Mam przygotowane dwa elementy w długości, tak jak wcześniej mówiłem, głębokość czterdzieści centymetrów, więc od brzegu do środka będziemy obcinać czterdzieści centymetrów. Będzie to wszystko wkręcane do podstawy, więc potrzebujemy ten wymiar do środka czterdzieści centymetrów. Tutaj co najciekawsze, to w tych, w tych elementach, które tutaj są, nie będziemy nic obcinać z wysokości, ponieważ po sprawdzeniu wysokość takiego jednego elementu, czyli w tym wypadku tutaj powiedzmy sobie szerokość, tak jak ja to tutaj widzę, a będzie to wysokość, mamy trzydzieści sześć i osiem milimetra, plus dodając spód i górę wyjdzie nam dokładnie czterdzieści centymetrów i cztery milimetry, więc to cztery milimetry tutaj nie będę skracał, bo po prostu zepsuję tą płytę. cztery milimetry to nie jest dużo, ale fajnie, że mniej więcej zgadza się to, co chcę zrobić, czyli sześćdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści. czterdzieści centymetrów właśnie tutaj, tutaj z tyłu, w następnym elemencie.
Teraz hops, hops. Tutaj mamy jeden z boczków, tak więc bierzemy wyżynareczkę i zaczynamy ciąć. Nasz boczek czterdziestocentymetrowy, zobaczcie, obcięty. Zabieramy się za odcinanie kolejnego elementu. Mamy gotowe. Drugi element, czyli boczek nasz do terrarium jest gotowy. Mamy przygotowane dwa boczki plus góra i dół. Pozostało nam wyciąć tył. Tak więc bierzemy sobie metr. Zaznaczamy sobie pięćdziesiąt sześć centymetrów i cztery milimetry. pięćdziesiąt sześć i cztery. To samo robimy na dole. Zaznaczamy, a ten element będzie służył jako nasze plecki do naszego terrarium. Tak więc przykładamy i co? Odcinamy. Dobrze, moi kochani, tak więc ostatni element, jako nasze plecki mam docięty. pięćdziesiąt sześć centymetrów i cztery milimetry na wymiar docięte, to będą nasze plecki w terrarium. Teraz co? Teraz przygotuję sobie boczki, odmierzę i zaraz Wam powiem mniej więcej, ile kółeczek nam wyjdzie. Jeżeli chodzi o wentylację, będą tutaj trzy kółka. Tutaj mamy boczek, który ma głębokości czterdzieści centymetrów. Jeżeli chodzi o górę, czyli tutaj będzie wentylacja górna, odliczyłem cztery centymetry, nie zaznaczyłem już pół centymetra, tak jak było to w przypadku terrarium osiemdziesiąt na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, gdzie dodawałem ten tutaj taki wypustek na, te, na, tej, na tym kółku wentylacyjnym, żeby po prostu ten wypustek dodawał to pół centymetra tutaj do środka. Tutaj odliczyłem tylko i wyłącznie cztery centymetry. No i od pierwszego kółka, które sobie zaznaczyłem tutaj równo z linią, czyli z brzegami kółka tutaj od boczku i od góry, przykładając, sprawdziłem, czy tutaj się zgadza, jeżeli chodzi o odrysowane linie. Tutaj u góry i tutaj z boku. Przyłożyłem, odrysowałem kółko. To samo zrobiłem na końcu, czyli od pięciu centymetrów tutaj odrysowałem kółeczko, a wymiar po zmierzeniu wyszło mi, że między kółeczkami tutaj, między tutaj w tym wypadku lewym a środkowym, bądź też prawym a środkowym, wyszło mi cztery centymetry i sześć milimetrów, tak więc tutaj zaznaczyłem sobie kreseczki od środka tego kółka do środka następnego, to samo po tej stronie, cztery centymetry i sześć milimetrów, przyłożyłem kółko, żeby się zgadzało tutaj góra z tą linią, którą odrysowałem na cztery milimetry od góry. No i po prostu odrysowałem kółko, no i zaznaczyłem środek, gdzie mniej więcej ma być e, tutaj wiercone. W taki oto sposób mniej więcej będzie wyglądać wentylacja górna. W tym wypadku boczek lewy, wentylacja dolna, to co wcześniej wspominałem. Na środeczku wbijam sobie wiertełko pod kątem prostym tutaj wkrętareczka i wiercimy sobie dziurkę na wylot. I z tej strony, gdzie nie mieliśmy zaznaczonych tutaj podwiercenia otworów, robimy to samo, czyli wkładamy wiertełko.
Tak więc wycinam resztę kółek i zaraz się widzimy. Mamy to, zobaczcie, jakie piękne kółeczka powychodziły. Jednak z dwóch stron e, zaczęcie sobie wiercenia tych otworów e, jest dobrym pomysłem. Zobaczcie. Tutaj w jednym miejscu troszeczkę poszarpało, ale to nic, ponieważ bardzo ładnie te kółeczka to przykryją. Z tej strony e, tutaj będziemy wkładać sobie te kółeczka. Hopsaj, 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 hops, hops i hops. No i zobaczcie, tak będą wyglądały wentylacje w naszych boczkach. Każde kółeczko dookoła tutaj delikatnie silikonem, jest on przejrzysty, więc nawet jak po dociśnięciu kółka do środka on delikatnie wypłynie, to będzie go można bardzo fajnie tutaj zdrapać, bądź, bądź też delikatnie nożyczkiem, nożykiem wyciąć. Tutaj się tym nie martwię. W taki oto sposób będę robił wszystkie kółeczka dookoła. Hops, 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 hops. W tym wypadku jest to środek, więc te kółeczka będą montowane właśnie tutaj. Hops, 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 hops. Zmazywać od razu silikon, żeby tutaj tłuste plamy nie pozostały. Mamy powycierany silikonik. To samo robię z drugiej strony, ale tutaj dodam, że wypełnienie będzie także delikatnie w środku. Kuję sobie do środeczka delikatnie silikonu dookoła. Z jednej strony pierwsze, teraz tutaj, hops, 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 hops. Tutaj także. Obracam sobie płytę i robię to tutaj dookoła. Hops, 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 hops. Hops, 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 hops. Tak jak mówiłem, silikonem się nie przejmuję, że wypływa, bo zaraz go wytrę. Gdy już mam to tu zrobione, to oczywiście dookoła, tak jak w tamtym przypadku. Hops, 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 hops. Gdy mam to zrobione, to oczywiście wkładam nasze kółka wentylacyjne z tej strony. O, bardzo dobra robota. Kółeczka wklejone, wyczyszczone z dwóch stron. I tylko to, co mi pozostało na końcu, to tylko po prostu zmyć tutaj wodą te oto linie, które były rysowane ołówkiem pod zaznaczenie tutaj do wycięcia kółek. To samo robię z drugim elementem, który znajduje się tutaj i zaraz się widzimy. Gdy już mam przygotowane elementy, no to te miejsca cięć, czyli w tym wypadku na przykład pokażę Wam na jednym z elementów, ponieważ jest to czasochłonne, pokażę Wam na jednym boczku, który przed chwileczką wkleiliśmy, kratki tutaj wentylacyjne. Pokażę Wam, jak przyklejam okleinę. Staram się to zrobić, wyprostować tak, żeby To tutaj ładnie, fajnie przylegało. Biorę sobie żelazko, nie wiem nawet na ile stopni nastawione, ważne, że jest bardzo gorące. No i tak jak mówiłem, przez szmatkę bym to robił i zapewne robi się to przez szmatkę, ale ja tutaj e, będę się starał robić to tak jak teraz, bo przez szmatkę to jeszcze dłużej <laughs> idzie. Zapewne nie jest to może robione przez fachowca. Ja jestem amatorem i uczę się, więc jeżeli macie jakieś, powiedzmy sobie, opinie dotyczące właśnie przyklejania okleiny, czy też zgrzewania jej z płytą, to dajcie znać w komentarzach, ja z chęcią poczytam. Jeżdżę tylko i wyłącznie po tej okleinie. Trzyma się. Moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda. To jest właśnie miejsce cięcia. To będzie środek, tak więc tym się nie przejmuję. Najważniejsze jest dla mnie tutaj od zewnątrz. Bardzo ładnie, równiutko, zobaczcie, wszystko się fajnie przykleiło. O, w taki oto sposób. Okleinka się trzyma. Ten sam proces powtarzam na wszystkich elementach i zaraz, gdy to zrobię, to Wam się tutaj włączę. To jedyne, co mi pozostało, to zrobić teraz już po oklejaniu, po tych wszystkich docinkach, zrobić listwy przednie, czyli podprowadnicę na dół i na górę. Pierwszy element, jaki sobie zrobię, to prowadnicę na dół na osiem centymetrów wysokie, czyli z takiego kawałka, który akurat tutaj gdzieś znalazłem. osiem centymetrów odmierzam sobie tutaj z tej strony. Hops, osiem. Odmierzam sobie osiem centymetrów. Przydałoby się to odciąć, więc zaczynamy rżnąć. Mamy, moi drodzy, paseczek na osiem centymetrów. Oczywiście tą stroną ciętą będzie to przyłożone do dołu. Tutaj będziemy mieć tą ładną podprowadnicę, wszystko pięknie, ładnie. Teraz trzeba będzie przygotować to na gotowy wymiar, czyli pięćdziesiąt sześć centymetrów i cztery milimetry. Bierzemy sobie ołóweczek i odmierzamy sobie pięćdziesiąt sześć i cztery milimetry, tak? pięćdziesiąt sześć i cztery od tej strony. To będzie nasz wymiar, który będzie wkręcany i ta, ta listwa będzie wkręcana właśnie do środeczka naszego terrarium. Zaznaczamy za pomocą kątomierza, bo jest to mały kawałek. Mamy odcięte na pięćdziesiąt sześć i cztery i zabieramy się teraz za drugi element na pięć centymetrów. Tak więc pasek na pięć centymetrów, zaznaczam sobie tutaj pięciocentymetrową odległość. Hops, hops. Mamy przyłożone, to po prostu odrysowujemy prostą linię. Ostatni element do naszego terrarium na pięć centymetrów. Zaczynamy.
Moi drodzy, elemencik pięciocentymetrowy odcięty, jak można zauważyć, bardzo ładnie. I ten element będzie też do góry terrarium pod prowadnicę. Tak więc co, troszeczkę posprzątam i pokazuję się na sam koniec za chwileczkę. No to moi drodzy, jeżeli chodzi o pierwszą część materiału dotyczącego budowy terrarium sześćdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści i docinaniu wszystkich elementów, to by było na tyle. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania następnej części, czyli drugiej dotyczącej budowy tego terrarium. Będziemy skręcać wszystkie elementy do kupy. Jeżeli będą jakieś poprawki do zrobienia, to oczywiście je zrobimy. To by było ode mnie na tyle, jeżeli chodzi o tą część. Pamiętajcie, łapki w górę, komentarze i subskrypcje. I widzimy się w kolejnej części. Trzymajcie się ciepło. Cześć!